Cześć moi drodzy, dzisiaj w Days Gone mamy misję przed sobą. Jakbyś... Jakby czegoś szukali. Mamy się udać w to miejsce, czyli już jesteśmy do, dosyć blisko i mamy wyśledzić czarny helikopter Nero. Więc zmierzamy tam, w to miejsce. Generalnie taki, taki eco-driving tutaj produkowałem, jadąc do tego miejsca, że to jest nieporozumienie. Z górki na luzie, wiadomo, czy na luzie, wiecie.
Snajper poluje przy drodze. Kurwa.
Yy... Gdzie snajper? Jaja sobie robicie?
Kolejne gniazda. Muszę puścić to wszystko z dymem. Będzie bezpieczniej.
O, i akurat... Kuźwa. Zapisz. Nie, nie mogę. Teraz zapisz. Nie ma co ten ryzykować. Paliwko jakieś może gdzieś, kurde? Czyżby? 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 Szybko, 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 szybko. Bierz. Nigdy nie wiesz, kiedy się skończy.
No to jazda.
Słyszę coś?
To wystarczy.
O ty kurwo. Super. Ale coś na C P nie by mogło być.
Muszę być blisko gniazda. Uff, czuję smród.
Lepiej gniazdo. Nie widzisz mnie, nie widzisz mnie? Kurwa, ile ich wyjebało. Mo- motocykl jest dobrze ustawiony przynajmniej. I napa- napakowany na... Zapełniony tutaj benzyną. Ja pierdolę. Ale fuks. Ale przynajmniej gniazda nie ma, to jest najważniejsze. To czekaj, jakby to jedno było gniazdo, to zaraz gdzieś jest drugie. Pięć gniazd! O kurwa. Czysto teoretycznie gdzieś koło mnie zaraz może być. Co przewracasz ten motocykl, gamoniu ty?
Jakby ich tam zwabić do tego, tego pojemniczka. Makao. Dobra, poszli w chuj. Teraz mamy się udać tutaj. Idziemy na to od Nero. Daleko już nie jesteśmy. Uda się? O, jest cutscenka, okej. Będzie pewnie helikopter? Czy nie? Aha, okej. Musi być ciemno, żeby... Żeby ich śledzić.
Co jest, kurwa? Jezu. Znowu tam pojechałeś, tak? Chociaż ci zabroniłem. Słuchaj! Możesz ze mnie zejść? Ja tylko poluję na świrusy, Boozer, rozumiesz? Trofea to jedyny powód, dla którego tam jeżdżę.
Widzę, że bak teraz mamy, znaczy paliwo w baku nieskończone. O kurwa.
O kurwa, kąsacze, cholera!
Gdzie jest motocykl? Gdzie jest motocykl? O chuj. I po nas. No to widzicie, to co mówiłem, że te wilki czy tam te kąsacze są jeszcze groźniejsze od tych tych.
Znowu tam pojechałeś, tak?
Jeszcze raz.
Chociaż ci zabroniłem. Słuchaj! Możesz ze mnie zejść? Ja tylko poluję na świrusy, Boozer, rozumiesz? Trofea to jedyny powód, dla którego tam jeżdżę.
Fuks.
O kurwa, kąsacze, cholera!
Jebany! Oż kurwa mać! Ej, i on ma mnie dopaść, widzę. O to chodzi w tej grze, żeby on mnie dopadł. Znaczy w tej grze, w tej misji. A, kurwa. Jeszcze raz, no. Trzeba będzie go napierdalać. Oszczędzaj amunicję, no to oszczędzam, kuźwa, ale no.
Znowu tam pojechałeś, tak? Chociaż ci zabroniłem. Słuchaj, możesz ze mnie zejść? Ja tylko poluję na świrusy, Boozer, rozumiesz? Trofea to jedyny powód, dla którego tam jeżdżę.
Trzeba teraz dobrze pada ustawić, znaczy palce na padzie, żeby tego...
O kurwa, kąsacze, cholera!
Dobrze. Jebany.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Uuu, kurwa. Ja pierdolę. Jebany, dobry był. Uuu.
Podoba ci się to?
Może jeszcze amunicji trochę miałem.
Wow, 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 czekaj, czekaj! Chyba zwalniają. Ta, zatrzymują się.
Chyba wiedzą, że ich śledzimy. Dobra.
O ty skurwiele.
Dawaj, dawaj, powiedz, że działasz, powiedz, że działasz.
Dick! Dick, co się dzieje? Kurwa mać! Co się stało? Wszystko okej? Nie, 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 nic mi nie jest. To były takie strzały ostrzegawcze. No, no bo gdyby chcieli mnie trafić, pewnie już bym nie żył. Dick, pamiętasz, jak ci mówiłem, że życie ci zbrzydło?
Hehehe, dobrze, powiedziane.
Tak, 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 dam radę. Bez odbioru.
Znowu? Zwalniają. Okej. Co teraz?
Usypiacz nie działa! Pewnie, że działa. Inaczej ten mały skurwiel już by ci łeb urwał. Szybciej, pani doktor, szybciej! No kurwa mać! Uspokój się! Uwaga! Daj mi chwilę. Co ty robisz? Pakuj to zjeżdżamy! Kurwa, no już, już! Przerwać misję! Przerwać! Ładuj się, ładuj!
O kurwa, o kurwa, a my jesteśmy blisko tej hordy. Pizda.
Jezu, to cała horda. No proszę, coś cię tu zostawili, gnoje.
Hehehe. Ciekawe. Okej. Przyłącz. Przyłącz. Ja pierdolę. Teraz trzeba uważać, nie ma co. Gdzie motocykl? Ej. Jak chuj. Jak ty mnie wysz... Dobra, trzeba zrobić to na przypał.
Tak, to rozumiem.
Dobra. Heh, kurwa, krótko i na temat. A ty szmato. Dobrze. Fuks.
No, zawsze.
Czekaj, zanim radio, to ja tutaj trofea sobie wezmę właśnie.
Kolejne trofea.
Pojemniczki.
No, to się przyda.
Ulecz się, panie kolego.
Okej. Nareszcie.
Uuu.
Oż ty kurwa, wracaj tu z tym! Ty mały gnojku, to moje! O, w końcu, Jezu Chryste, ale te gnojki śmigają.
Czyli po to była ta amunicja.
Hm. Tak.
Kurde, co oni to w ogóle robią?
Wyglądało, jakby próbowali wiązać świrusy. Kurwa, nie wiem, jak to opisać. Jedną z traszek wzięli w pętlę i chyba umieścili na niej urządzenie tropiące czy coś.
Co? Wiązać? Co to znaczy?
No wiesz, wiązać, jakby chcieli z nich pobrać próbki czy coś, jak ci goście z programów o dzikich zwierzętach.
Rozmnażać.
Nieźle popierdolone. Przegoniła ich grupa rojaków. Spieprzali w podskokach, ale zostawili coś. Radio.
Zaraz. Nie myślisz, nie myślisz chyba, że Sara...
Nie, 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 ja, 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 ja sam nie wiem. Ja tylko... A...
Ty patrz. Kurwa. Jak to mamy wszystko ładnie tutaj już teraz odkryte.
On żyje, Boozer. On żyje. O'Brien, jeden z tych z Nero. Spróbuję go namierzyć, jeśli to możliwe. Chcę, chcę tylko uzyskać odpowiedzi.
Cholera. No dobra. Słuchaj, niedługo znów będę mógł jeździć. Pomogę ci, Dick. Jeśli on żyje, znajdziemy drania.
No i zajebiście.
A żebyś wiedział. Zajrzę do ciebie później, bez odbioru. Okej, O'Brien. Gdzie do cholery jesteś?
Co to będzie teraz? Retrospekcja.
O, o Boże.
Czyli jak impreza pewnie.
Hej.
Hej.
Trochę się zgubiłem, może mogłabyś mi pomóc?
<laughs>
Przepraszam, zgubiłeś się?
Tak, w zasadzie szukam Old Belknap Road, ale nie widzę tutaj zbyt wielu znaków.
Daj spokój, chyba sobie żartujesz.
Nie.
Co?
Ale zagadał.
O co chodzi? Co? A, <laughs> no cudownie. Po prostu idealnie. To, to cudownie. W opór cudownie.
To co z tymi wskazówkami?
Co? Przykro mi, nie wiem, gdzie jest Belnok, Belnak, Belni, Bel...
Belknap?
Belnap, no właśnie. Nie mam pojęcia, gdzie to jest, naprawdę ci nie pomogę, przykro mi.
Hmm. Znaczy się nie.
Nie.
Okej, dobra. Wielkie dzięki.
Hej!
Ty, jaki kurwa Amaro wielki. O.
Możecie podwieźć.
Tak, poproszę. Miło, że w końcu zaproponowałeś. Jestem Sara.
A ja Deacon.
O, przepraszam, ufejdałam cię. <clears throat> Nie wiem, co ja... To ustrojstwo...
W sumie to żadna filozofia.
Po prostu...
Przerzuć nogę, tak.
Okej. Okay. O, tutaj... O! Wow. <laughs> Dobra. <clears throat> Gotowa. Hej! <laughs> Hej!
Trzymaj się.
Bardzo ci dziękuję!
Do usług.
Tu nie ma zasięgu i nie działa sieć.
Przecież siedzę, a niedaleko stąd jest bar Szalonego Uliego i tam mają.
Sieć! W sensie internet.
Wiem, wiem.
No tak, jasne. Także...
To co taka fajna dziewczyna robi w takim miejscu?
<laughs> A wiesz, ciągle zadaję sobie to pytanie. Prowadzę badania, yy, znaczy obserwuję.
Dzięki, nie miałem pojęcia, czym są badania.
No tak, yy, badam rośliny.
Badasz rośliny?
No.
Dziwne. Może to będzie jakiś wątek.
Hej, hej, uważaj!
Dupki!
O mój Boże!
Nic ci nie jest?
Nie, tylko... Jezu, ale było blisko.
Hej, na pewno wszystko gra?
Tak, nic mi nie jest, tylko...
Obsrałem się trochę.
O Boże.
Hej, hej, mam zasięg w telefonie. Cześć. Wszystko gra, tylko ten samochód, co dostałam od ciebie, to jebany rzęch. Potrzebuję lawety. Jestem na... nie wiem, jakiejś... Nie wiem, gdzie jestem.
Droga czterdzieści dwa.
Droga czterdzieści dwa? Tak, jakąś milę dalej. To widzimy się, jak przyjedziesz.
Zabiorę cię z powrotem do auta. Możemy poczekać na lawetę.
E... Sama nie wiem.
No dobra, jestem pewien, że kiedy ci chłopcy wrócą, to chętnie cię podwiozą, więc...
Okej, niech będzie. Dobra, tylko... Daj mi chwilkę.
Zaraz tu będą, więc...
Dobra, dobra, chrzanić to jedziemy. Tylko tym razem ostrożnie, dobrze? <laughs> Wcale się nie zgubiłeś, prawda?
Zależy, kogo spytasz. Moja ex powiedziałaby, że pogubiłem się lata temu.
Ale te okolice znasz całkiem nieźle.
Czyli nie pochodzisz stąd?
Nie, jestem z Seattle. Firma, dla której pracuję, po prostu otworzyła tutaj laboratorium.
A.
Dlatego przyjechałam na to pustkowie.
Badać rośliny?
Zgadza się. No tak, już ci mówiłam. No więc, e, no więc tak, moja firma pracuje dla klienta z branży bioinżynieryjnej i e, część z tych roślin, które badam, jest, e, jest dosyć rzadka i tak się składa, że rosną właśnie w tej okolicy.
To chyba najlepsza rzecz, jaką w życiu słyszałem.
O kurde, a to co?
Klit! Mamy towarzystwo!
Uuu. A co jest? To tak bez uników, czy co?
Co my tutaj mamy, chłopaki? Jakiegoś twardziela, tak?
Tak! Tak, jeszcze raz!
No i jak tam, motorowcu?
A ty co?
Teraz nie jesteś taki twardy, co? A ty nic nie łapiesz, co nie, motorowcu? Tak. Pożałuję tego. Damy mu wycisk. Podoba ci się to? A może to?
Sadzić to ja odpadam! Czekaj, czekaj! Chwila, chwila, stój, stój!
Jak się obstrali tak.
Jazda!
Jest taka kreskówka Brickleberry i gościu miał taką samą chustę jak taki jeden gościu tam.
O mój Boże.
Nie, nie pamiętam, czy to jest jakoś...
O nie, nie.
To jest związane chyba z jego, jakąś wojną te barwy w Stanach, co miało miejsce.
Nie, nie, nie.
Północ i południe chyba.
Sama nie wiem, tylko zajrzałam do twojej torby, no i
Nie, w porządku.
Coś mi się wydaje.
zobaczyłam to. Boże, mogłam kogoś zabić.
A wiesz?
O cholera.
Tak, ale najpierw musisz w nich przynajmniej wycelować.
Nigdy wcześniej czegoś takiego nie robiłam.
Hej, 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 w porządku.
Zobaczyłam, tylko zobaczyłam, zobaczyłam to w twojej torbie i po prostu chciałam zadzwonić na policję, ale nie było żadnych kresek, nie miałam zasięgu.
Już sobie poszli, poszli. Dobrze zrobiłaś. Wiesz, co teraz zrobimy? Wiesz, co zrobimy? Poczekam tu spokojnie, aż przyjdzie twój facet.
Okej.
Dziękuję.
Serio, nigdy wcześniej tego nie robiłam.
Hmm. A dałbym się nabrać.
Serio?
Coś słychać chyba, czy nie? Jednak nie. Zamyślił się chłopak. No, ciężko jest taką przesz przeszłość właśnie. Co taka fajna dziewczyna. No proszę, czy ciężko jest taką przeszłość właśnie wyrzucić chyba, nie? Z głowy. A co my tu mamy ze sobą?
Tucker. Obóz Hot Springs. Jesteście tam? Potrzebuję więcej informacji w sprawie tej ocalałej z Marion Forks.
Powiedziałam ci wszystko, co wiem. Młoda kobieta. Czekaj. Larsen wspominał coś o Hungry Jim's, starej naleśnikarni przy wschodnim moście.
A, ilu włóczęgów już dzisiaj zamordowaliście, co? No, na pierwszy rzut oka widać.
O ty kurwa.
A! Tucker. Obóz Hot Springs. Jesteście tam? Potrzebuję więcej informacji.
Wow. Ma to jebnięcie, wam powiem.
Tucker. Obóz Hot Springs. Jesteście tam? Potrzebuję więcej informacji w sprawie tej ocalałej z Marion Forks.
Powiedziałam ci wszystko, co wiem. Młoda kobieta. Czekaj. Larsen wspo...
Uuu.
Hej, ktoś z naszych oberwał!
Dobrze.
Byłaś! Wiem, kim jesteś! Nie ruszaj się, flaszką!
Ej, nie trafiłem? Jakim prawem? Headshot. Uuu. Muszę się leczyć, nie ma opcji. Kurwa, aż dwa? Ja pierdolę. Głupie wilki.
Ach, można jeszcze raz?
Powiedziałam ci wszystko, co wiem. Młoda kobieta. Czekaj. Larsen wspominał coś o Hungry Jim's, starej naleśnikarni przy wschodnim moście.
Drwal, Wielka Góra Naleśników. No, kojarzę miejscówkę. Dobra, to zacznę tam.
W porządku. I pamiętaj, sprowadź ją tu. Parę dni temu przyjeżdżała tędy grupa włóczęgów, sprzedali nam kilka gnatów. Może coś z tego ci się przyda.
A patrzcie, po...
Będę o tym pamiętać, bez odbioru.
opłacało się jednak te, ten...
Mnie się to bardziej przyda.
Te, wiecie, te leki, czy tam tą, co, całą tą walizę, co tam wtedy jej daliśmy. Opłacało się jej dać jednak. Chociaż pewnie jakieś tam korzyści by były też u tego, tego ziomeczka. Co miałoby nam na, naprawić motocykl. Coś to jest, nic nie ma.
Ej ty! Co się chowasz jak jakaś pizda? Wyłaź, załatwimy to raz na
Już załatwiłem to. Toporek to nie. Uuu.
Co już nie ma? Szkoda. Tutaj coś będzie? Też nic. Mołotow, zajebiście. Tylko nie, ma, nie mieli tego, paliwa. Największy ból. Co teraz mamy tutaj? Łowca nagród, wróć do obozu Hot Springs. Porozmawiaj z tak. To będziemy przejeżdżać wtedy koło... Koło tej hordy chyba. Nie, sorry, horda chyba była tutaj. Też to jest strefy lęgowe wszystkie. Tutaj, tutaj to, co nie mogłem znaleźć. Jak to jest? Tak z czasem jest. To czekaj. Ja to sobie wytworzę bandaż w takim razie. I teraz środek cyk. I się nie zmarnował. Ile paliwa? dziewięćdziesiąt sześć procent. Zapiszmy sobie od razu. No i moi drodzy, w tym odcinku to już ode mnie wszystko. Zapraszam was prawdopodobnie jutro lub pojutrze do kolejnego odcinka. Cześć!